Cześć, cześć, siemanko. Dzisiaj będę przedstawiał e, przepis na zapiekankę mamy mojego przyjaciela. E, tak więc e, pierwszy vlog, mam nadzieję, że się spodoba. Jest bardzo smaczna. Zapiekanka, nie vlog. Wszystkie składniki kupimy tutaj w Biedronce, więc myślę, że e, zaczniemy od zakupów, a później Wam przedstawię co, z czym i jak się to robi. Oto składniki: makaron, przyprawa do gyrosa, kukurydza, pierś z kurczaka, ser feta i ser twardy tradycyjny. Wcześniej możemy zamarynować mięso, aby wchłonęło przyprawy, nabrało większego smaku. Ja to zrobiłem wczoraj. Makaron gotujemy do takiego stopnia, jakiego lubimy. W międzyczasie kroimy ser fetę na drobne, małe kosteczki. Gdy już makaron się ugotuje, a mięso usmażymy, wrzucamy wszystko do naczynia żaroodpornego, mieszamy, miksujemy. Później wkładamy to do piekarnika na około dziesięć minut. Ustawiamy sto osiemdziesiąt dwieście stopni, no i czekamy. Jak widać, makaron jest już ugotowany, reszta składników przygotowana do wrzucenia. Tak samo kurczak usmażony. W międzyczasie, zanim jeszcze włożę do piekarnika, chciałem opowiedzieć o historii tej zapiekanki. Zawsze jeżeli ją robimy, częstuję, to ludzie są wniebowzięci od smaku, że wszystkim smakuje. U mnie ciocia robiła ją u siebie w domu, to wszystkim sąsiadom poczęstowała, tak samo byli wszyscy zachwyceni. U mnie akurat w głowie zawsze jest taka piosenka i refren jej: Money, money, money must be funny in the rich man's world. <laughs> Bo po prostu nikt tego jeszcze nie tetował, a no, wydaje mi się, że będzie robiła furorę. Oczywiście nie musicie się trzymać ściśle przepisu, możecie dodawać sobie składniki jakie chcecie, co lubicie. Ja w tym przypadku jeszcze dodam sobie sera goudy, zatrę sobie tutaj, tutaj wysypię równomiernie. Oto i ona, piękna i seksowna. Początkowo jej nazwa brzmiała Leśna, od ulicy, na której powstała w pewnym miejscu u pewnych ludzi, ale jako że nie ma tu zbytnio leśnych składników, dzisiaj oficjalnie jej nazwa będzie brzmiała Radziejowicka Zapiekanka, aby Radziejowice nie kojarzyły się tylko z naszym pięknym pałacem, ale i też z tą pyszną zapiekanką. Będę tutaj właśnie rozprowadzał to na pudełka na wynos dla mojej sąsiadki i przyjaciela, u którego będę montował ten film. Jeszcze yy, wspomnę o tym, że pudełka u nas są dosyć towarem deficytowym, droższym niż złoto, wszyscy się o nie ubiegają. Yy, sekretnym składnikiem tej zapiekanki ogólnie jest jeszcze sos algierski. Zostawiłem go na koniec, ponieważ właśnie on dodaje niepowtarzalnego smaku tej zapiekance.
Oczywiście nie mogło zabraknąć degustacji. Spróbuj.
Podobno po zjedzeniu tej zapiekanki są straszne przyrosty. Dwa tygodnie i jak Burneika.
<laughs> No. W opisie filmu dam całą listę składników i kaloryczność. Białko, węgle, tłuszcze. <laughs>
Burneika, wywal te stejki, to jest coraz lepsze.
No dobra, montujemy.